Dziękuję Państwu bardzo. Obawiam się, że rozniosę tą stację. Moja osobowość tego nie dźwignie. E, drodzy Państwo, pozwólcie, że powiem tak. Trzeba wykazać się wielką troską i miłością o drugiego człowieka, żeby nie mówić po polsku, stać tutaj i powiedzieć do nas dzień dobry. To zrobili moi przedmówcy, którzy nie mówią na co dzień po polsku, więc pozwólcie, że ja przywitam ich również w ich języku. Good morning, guten Morgen i Grüße. To dla naszych przedmówców. Pan profesor widzę, że się uśmiecha, więc tym bardziej dziękuję. No dobrze, drodzy Państwo, będzie tak. Będzie zebra, będzie kość udowa, będzie mózg i będzie mnich. I to się wszystko musi jakoś nam połączyć. Mam nadzieję, że te mikrofony mnie dźwigną. Dlaczego zebry nie mają wrzodów, a ludzie już tak? Mam nadzieję, że będę mogła zaraz Państwu o tym opowiedzieć. Co ja robię na co dzień? Na co dzień spotykam fantastycznych ludzi, z którymi tworzę pracę w domach pomocy społecznej, w którymi tworzę artykuły i różne narzędzia, które mam nadzieję, że pomagają Wam tworzyć tą przyszłość dla naszych seniorów. Tak krótko i treściwie. Będzie o mózgu, będzie o człowieku, będzie o paskudnej chorobie, będzie o rezyliencji i będzie na koniec pewna bajka dla wyjątkowej osoby, która siedzi tutaj na tej sali. Więc będziemy jej szukać. No więc, drodzy Państwo, żeby tak krótko i na temat, Matka Natura dała nam niewyobrażalny prezent. Każdy gatunek dostał coś w prezencie ekstra. Gepardy dostały prędkość, ptaki dostały skrzydła. Matka Natura spojrzała na człowieka i powiedziała: o kurczę, to my mu damy mózg. Matka Natura dała nam mózg, ale on w ogóle nie jest narządem do myślenia. Jest to narząd do przeżycia i nawet ten nasz narząd do przeżycia ma ustawioną taką negatywną inklinację, takie ustawienie fabryczne, które mówi: bój się. Człowieku, w razie czego, to ty się zawsze bój. Czyli jeśli ktoś gdzieś usłyszy szelest wysokich traw, to nie zakładaj, że to sąsiad idzie z rosołem do ciebie w prezencie, tylko zakładaj, że to ten tygrys prawdopodobnie szablozębny próbuje zrobić z ciebie obiad. Negatywna inklinacja jest naprawdę fantastycznym, fabrycznym ustawieniem naszej głowy. Tylko czasy się zmieniły. Nie mamy już wolno biegających tygrysów. W naszej szerokości geograficznej nie dopadają nas pająki, które zrobią nam krzywdę. No i z rekinami to raczej tylko w kinach możemy się spotkać. Dlaczego to jest ważne? Ano dlatego, że dziennie mózg każdego z nas produkuje sześć tysięcy dwieście myśli. I to jest niewyobrażalne, bo Państwo tutaj siedzicie i w ciągu jednej minuty produkujecie ponad sześć myśli. Co ona jeszcze będzie mówić, o której to się skończy, gdzie jest lunch, kiedy do toalety. To się wszystko dzieje w tle. Cały czas to się wszystko dzieje w tle.
A to wszystko tak naprawdę dzieje się w tej szczelinie między dwoma neuronami, między tą ilością neuroprzekaźników, które decydują o naszym życiu, o naszej osobowości, o naszych marzeniach i o tym, czy dźwigamy trud choroby, jeśli jesteśmy po tej stronie opiekuna, albo czy dźwigamy trud tej choroby, jeśli my jesteśmy chorzy. I to jest ważne, bo do tego będę nawiązywać w kontekście rezyliencji odporności psychicznej. Nasz mózg ma do zrealizowania tylko trzy potrzeby. Po pierwsze, popęd obronny mówi człowieku, musisz przeżyć. Cokolwiek się wydarzy, musisz przeżyć. Ale jak już przeżyjesz, to teraz musisz upolować albo ukraść i się najeść. No więc e, popęd e, pokarmowy. No i najważniejszy, ale nie będzie to wykład o seksie, jest popęd seksualny, który mówi człowieku, ty musisz mieć odwagę podejść do drugiego, tworzyć z nim tą grupę zbieracko-łowiecką i tworzyć z nim rzeczywistość, a potem to już kolejne pokolenia. I w kontekście opieki nad drugim człowiekiem chcę powiedzieć, że dzisiaj w neuropsychologii doktor Hanson jasno mówi, że popęd obronny zamienia nas w bezpieczeństwo. Wzięłaś leki? Zadzwoń, jak dojedziesz do domu. Daj znać, masz ten słoiczek jeszcze na drogę. Poczucie bezpieczeństwa, a gdzie są moje klucze? Czy dobrze zaparkowałam samochód? Poczucie bezpieczeństwa w każdej minucie naszego życia mówi o tym, unikaj wszelkiej krzywdy. Chuchaj na zimne, zakładaj dzieciom czapki, dawaj znać, że dojechałeś. Satysfakcja dotyka już tych mechanizmów, które mówią o dążeniu do nagrody. Satysfakcja mówi o tym, no jedz, tak źle wyglądasz, no specjalnie dla ciebie to zrobiłam. Satysfakcja, i tu pozwolę sobie wywołać taki dowód anegdotyczny z sześćdziesiątego drugiego roku, jak to prezydent Stanów Zjednoczonych otwiera centrum NASA. John Kennedy przechadza się po centrum NASA. Słuchajcie, z perspektywy dzisiejszego dnia oni mieli gorszy sprzęt niż nasze smartfony, które mamy dziś przy sobie. Ale to była historyczna chwila. Prezydent Stanów Zjednoczonych przechadza się po tych laboratoriach i każdego napotkanego naukowca pyta, co pan tutaj robi? Co pani tutaj robi? Taki był bardzo entuzjastycznie nastawiony, słyszy te mądre odpowiedzi. Panie prezydencie, ja swoją pracą, ja w swojej pracy robię to, robię tamto. I w całym tym procesie, w całym tym dniu nagle prezydent się odwraca i spotyka panią z serwisu sprzątającego. Odwraca się do niej i mówi, a co pani tutaj robi? I ta pani poprawia swój uniform, staje na baczność i mówi, panie prezydencie, ja swoją pracą pomagam wysyłać ludzi w kosmos.
I wiecie co? To jest o tym, żebyśmy my w życiu mieli satysfakcję z tego, co robimy, jak robimy, z kim robimy i po co to robimy. Bo to będzie potężne narzędzie ładujące naszą odporność psychiczną i pokazujące naszej rezyliencji, że nawet jak leżymy na podłodze, to ona nas zaraz z tej podłogi podniesie. Ale najważniejsze, do czego zostaliśmy powołani jako ludzie, to właśnie ten popęd seksualny, który mówi, my nieustannie będziemy tworzyć więzi, my nieustannie będziemy tworzyć te grupy zbieracko-łowieckie, my nieustannie będziemy opiekować się drugim człowiekiem. Ja zaraz Państwu udowodnię, ile my mamy do tego narzędzi. To, co mówię, to nie jest moja wolna interpretacja, wiedza z neuropsychologii, którą możecie Państwo znaleźć właśnie w publikacjach doktora Hansona. Każdy mózg potrzebuje czuć się bezpiecznie, potem może szukać satysfakcji. Teraz też ją sprawdzacie, czy macie. I będzie mógł, jeśli te dwie pierwsze wystąpią, budować z nami więzi. No to człowiek. Człowiek to taka istota, e, która dalej, e, tak samo jak w jaskini, tworzy grupy zbieracko-łowieckie. Przy czym my dzisiaj łowimy okazję w Czarny Piątek i zbieramy punkty w marketach, wymieniając na świeżaki w Biedronkach i w innych. My się naprawdę bardzo mocno nie zmieniliśmy. Ale zmieniło się to. Jesteśmy ekspertami w analizowaniu ludzkiej twarzy. Jesteśmy ekspertami w odzwierciedlaniu ludzkich emocji. Jesteśmy ekspertami w rozpoznawaniu, jak się czujesz, zanim powiesz jakiekolwiek słowo. My naprawdę jesteśmy ekspertami w budowaniu relacji interpersonalnej, a to jest nasz najwyższy biologiczny imperatyw. No i powiedziałam, że będzie o kości udowej, bo tak naprawdę od niej wszystko się zaczęło. Pani profesor Margaret Mead, antropolożka, powiedziała: drodzy Państwo, to nie akwedukty, to nie Kolumb, który dopłynął do Ameryki, myśląc, że to Indie, to nie Kopernik, który powiedział, że to my kręcimy się wokół Słońca. Najważniejszym osiągnięciem w naszym życiu była ta złamana i zrośnięta kość udowa, którą znalazłam na stanowisku archeologicznym, bo to znaczyło, że dawno kiedyś w tej jaskini, w której nie było biedronek, żabek, Lidlów ani innych sklepów, ten ktoś złamał sobie nogę.
A dla niego to znaczyło śmierć. Ale on nie umarł, bo to znaczyło, że ktoś podzielił się czymś, czego nie było, jedzeniem, bo ktoś otoczył go troską i ktoś dał czas, żeby on wyzdrowiał. Więc naszym najwyższym biologicznym osiągnięciem jest to, jak my umiemy troskać się o drugiego człowieka. My na niego wystarczy, że spojrzymy i my wiemy, że kłamie. Boli cię? Nie, ale przecież słyszę, ale przecież widzę, ale przecież nic nie musisz mówić. Ja po chodzie już wiem, że z tobą coś jest nie tak. My naprawdę troskę i opiekę o drugiego człowieka mamy wpisane w nasze D N A. No to teraz o chorobie. Najgorsza definicja, jaką mogłam dla Państwa stworzyć, to taki stan, w którym nasz umysł i nasze ciało jest poddawane najgorszej możliwej dewastacji. Najgorszej możliwej dewastacji. Wierzcie mi, nie ma takiego stanu w przyrodzie, który by wyrządzał więcej szkód. Choroba wyrządza szkody nie tylko choremu, ale wszystkim dookoła. Wpływa na pacjenta, wpływa na rodzinę, wpływa na ciebie, jeśli się nim opiekujesz i wpływa nawet na tą działkę, do której nie możesz pojechać, na której te jabłka właśnie spadły i wiesz, że w tym roku nie będzie szansy, żeby móc poodpoczywać. Choroba jest też najszybszym badaniem poziomu odporności psychicznej, bo ona mówi, ja sprawdzę twoją rezyliencję, czy ty jesteś w stanie się dźwigać, podnosić, czy ty jesteś w stanie ten stres jakoś zamienić na wyzwanie. Ja sprawdzę, czy ty umiesz wracać do dobrostanu, czy ty mówisz do siebie w tym dialogu wewnętrznym dam radę, czy mówisz sobie umrę, czy umiesz stosować wizualizacje medyczne. Ja to wszystko sprawdzę. To jest choroba. Tego nazwiska myślę, że nie muszę nikomu z nas przypominać. Doktor Elizabeth Kübler-Ross powiedziała, że najpiękniejsi ludzie, których zna, to ci, którzy znają smak porażki. To ci, którzy poznali cierpienie, walkę, stratę, poznali swoją drogę na wyjście z otchłani. Mają wrażliwość i zrozumienie życia, które wypełniają ich współczuciem, o którym mówił profesor, łagodnością i głęboką, kochającą troską. Piękni ludzie nie biorą się znikąd. Piękni ludzie biorą się z doświadczeń, z tych trudów, z tej rezyliencji, z tej odporności, o której będę chciała teraz powiedzieć. Nie dostaliśmy jej podczas narodzin. Nie dostaliśmy umiejętności odkształcania się, kiedy przygniecie nas życie. Nie dostaliśmy też odporności psychicznej, która dzięki Bogu wzrasta z wiekiem, czyli tego, że ja mam sobie radzić i iść przez to życie tak, jak tylko umiem. Mam też stosować dobre słowa i pielęgnować zdrowe myśli.
Jeśli mówię o wyzwaniach w opiece nad drugim człowiekiem, to chcę powiedzieć, że patrząc na badania, odporność psychiczna pojawia się wtedy, kiedy pojawia się choroba. Pojawia się i u pacjenta, i pojawia się i u opiekuna. I kiedy tutaj pada w tym cytacie dobrostan psychiczny, to znaczy się, że ty nawet nie wiesz, ile jesteś w stanie udźwignąć, dopóki nie pojawi się ten trud, którego częścią jesteś. To znaczy, że ta choroba jest w stanie mi dać lekcję, to znaczy, że ta choroba jest mi w stanie nadać kierunek, a czasami nawet sens. To znaczy, że kiedy przeglądałam wszystkie badania dotyczące opiekunów, opiekunów w kontekście nas wszystkich, którzy opiekujemy się pacjentami, to badania jasno pokazują, że dzięki temu, że ją mamy, lepiej radzimy sobie z naszym życiem i mamy też umiejętność wpływania na dobrostan naszych chorych. To jest ważne, bo to badanie mówi, moi drodzy, że potrzebujecie więcej spać, więcej kolekcjonować pozytywnych emocji i więcej widzieć satysfakcji, o której mówiłam, z naszego życia zawodowego. Dlaczego? Ano dlatego, że odporność powoduje wyższy poziom zaangażowania i motywacji wtedy, kiedy opiekujemy się długoterminowo chorym człowiekiem. Ano dlatego, że my lepiej radzimy sobie z jego trudnymi zachowaniami, o których mówił tutaj również profesor. Lepiej radzimy i rozumiemy tą agresję, w której on z jakiegoś powodu biologicznego aktualnie jest. Lepiej i więcej dajemy empatii, cierpliwości i więcej tego wsparcia. Odporność powoduje również, że dłużej jesteśmy zdrowi i mniej narażeni na depresję czy stany lękowe. To jest również o tym, że my umiemy się adaptować do zmieniającej się choroby i szybciej z tej choroby wyciągać lekcje kolejne dla nas. Dlaczego to jest ważne? Bo życie mamy tylko jedno. Dlaczego to jest cholernie ważne, jeśli pozwolę sobie tak powiedzieć? Ano dlatego, że jeśli lepiej zarządzasz stresem i zachowujesz spokój, to to nie jest tylko o chorobie, ale o sytuacji w twoim życiu, która dotyka cię z każdej strony. Bo chciałabym, żebyście państwo pamiętali, że mózg najsilniej zmieniają doświadczenia. Każde doświadczenia. I jest absolutną różnicą oddać matkę do domu starców, a powierzyć mamę pod opiekę w domu seniora. To są tylko słowa. Absolutną różnicą jest mówić: nie poproszę o pomoc, bo to wstyd, a zrozumieć, że proszenie o pomoc jest oznaką mądrości, a nie słabości. Niezależnie jaką masz rolę, niezależnie czy jesteś opiekunem, pielęgniarką, czy jesteś pacjentem. Pamiętaj proszę, że proszenie o pomoc jest oznaką mądrości, bo to znaczy, że idziesz do kogoś, komu ufasz Komu wierzysz i kto w twoim świecie ma większą moc od siebie. Dlaczego to jest istotne? Ano dlatego, że słowa, których wypowiadamy dziennie szesnaście tysięcy, zmieniają nas nie tylko na poziomie biologicznym, ale zmieniają również chemię w naszych mózgach i w naszych ciałach. I nie jest prawdą to zdanie, bo co cię nie zabije, to cię po prostu nie zabiło. Ale śmierć bliskiej osoby zupełnie cię nie wzmacnia. Myślę, że co do tego zdania nie mamy żadnej wątpliwości. Chcę, żebyście Państwo wiedzieli, że czas niczego nie leczy. Wyobrażam sobie, że gdyby leczył, to w każdej firmie farmaceutycznej moglibyście powiedzieć e, podskórnie, transdermalnie, dożylnie, doustnie, wziewnie. Proszę bardzo, jaki pani sobie życzy czas? dwadzieścia minut, piętnaście, ten leczący. Nie ma. Nie ma czegoś takiego. Czas niczego nie leczy. Czas może czasami przynosić ukojenie, ale on niczego naprawdę nie leczy. Chcę, żebyście również nie wierzyli w to zdanie, że szklanka jest jakaś pełna bądź pusta. Nieważne. Ważne jest to, jak długo ją trzymasz, bo z każdą minutą ona staje się dla ciebie coraz bardziej ciężka. Nie trzymaj tej, tego bólu, tej troski, dziel się tym, co nie jest w twoich już zasobach. I chcę, żebyście Państwo pamiętali, że jeśli jakiś szewc chodzi bez butów, <laughs> to nie korzystaj z jego usług, to zmień go jak najszybciej. Nie może tak być, że ty jako profesjonalista i opiekun jesteś tym, który chodzi bez butów. Śpij, uśmiechaj się, troskaj się o swoje ciało, bo znowu powtórzę, masz tylko jedno życie. No i bajka. Tę bajkę dedykuję wyjątkowej osobie, która jest z Państwem na tej sali, więc chciałabym, żebyście absolutnie bez przeszkód teraz rzucili okiem na prawo i na lewo i zobaczyli, bo może ta osoba siedzi tuż obok. Co więcej, jeśli jesteście tak odważni, to możecie pomacać tę osobę po lewej i po prawej. My mówimy w Trójmieście, że towar macany należy do macanta, więc wiecie, nie? To nikomu źle nie robi, skóra jest największym narządem w naszym ciele, więc dotyk terapeutyczny jest wskazany. No dobrze, to ja bym chciała powiedzieć, że ta bajka jest dedykowana osobie wyjątkowej, osobie, która przyjechała tutaj dzisiaj i osobie, która siedzi na twoim krześle. Ja tę bajkę dedykuję tej wyjątkowej osobie. Otóż młodzi adepci w pewnym zakonie, w klasztorze Zen, spierali się, co jest w życiu najważniejsze. Jedni twierdzili rozwój duchowy, inni mówili pieniądze, trzeci mówili wcale nie, bo zdrowie. Nie, szczęście jest najważniejsze, transcendencja. Nie mogli dojść do jakiegoś wniosku, więc postanowili, że zapytają swojego mistrza: mistrzu, co jest w życiu najważniejsze? Mistrz się uśmiechnął i powiedział: kochani, w życiu najważniejsze jest pięć słów. Jedz, pij, śpij, pomagaj, kochaj.
Uczniowie byli tak zdziwieni tą odpowiedzią, tak zaskoczeni prostotą i pięknem tej odpowiedzi, ale po chwili jakoś stwierdzili, że okej, pomagaj, kochaj, to jakby rozumiemy, ale nie rozumiemy tego jedz, pij i śpij. Znowu zapytali mistrza, no mistrzu, ale jak to jest z tym jedz, pij i śpij? Mistrz się uśmiechnął i powiedział, jedz, bo to znaczy, że masz jedzenie albo je dostałeś od kogoś bliskiego. I bądź wdzięczny, bo to znaczy, że ktoś albo ty umiesz się już sobą opiekować. Pij, bo to znaczy, że w twojej wiosce jest studnia ze zdrową wodą, którą możesz nie tylko ugasić pragnienie, ale zgasić również pożar. I bądź wdzięczny, że tam mieszkasz. Śpij. Śpij i bądź wdzięczny, bo to znaczy, że umiesz zatroskać się o siebie i masz schronienie, a nie każdy dzisiaj położy się spać w bezpiecznym miejscu. Pomagaj, bo to znaczy, że z tobą wszystko jest w porządku, bo to znaczy, że możesz już teraz dawać z nadmiaru. I bądź wdzięczny za to, że możesz uszlachetniać ten świat sobą. No i kochaj. Ale jak chcesz kochać, to zacznij od siebie. I bądź wdzięczny za to, że zrozumiałeś to zdanie. Jestem bardzo wdzięczna, że mogłam z Państwem tutaj być przez te dwadzieścia minut. Chciałabym, żebyście Państwo sobie to przemyśleli i chciałabym odpowiedzieć na to pytanie, o co chodzi z tymi wrzodami. Otóż profesor Robert Sapolsky powiedział tak. My, ludzie, żyjemy wystarczająco dostatnio, wystarczająco długo i jesteśmy wystarczająco inteligentni, by generować wszystkie rodzaje stresujących zdarzeń jedynie w naszych głowach. Proszę mi wierzyć, zebra na pewno się tym nie przejmuje, czy jej się paski na biodrach wygniotły. W przeciwieństwie do nas. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Państwu bardzo za obecność.
To właściwie jest super puenta, ale pytam, czy macie Państwo, może nie pytania, ale jakieś uwagi, komentarze? Coś byście Państwo chcieli powiedzieć? Z czymś się Państwo zgadzacie lub nie? To jest niezwykle fascynujące zagadnienie. Myślę, że mnóstwo otwiera się przestrzeni do dyskusji, bo dla mnie na przykład, ja nie ze wszystkim się zgadzam. Nie zgadzam się z tym, że nie ma półpełnej i pół pustej szklanki. Więc zapraszamy do dyskusji w kuluarach. Ja myślę też, że bardzo ważne, żebyśmy sobie może... Ja, ja bym panią jeszcze na moment zatrzymała, bo pojawia się słowo rezyliencja. To słowo rezyliencja jest ciągle jeszcze, mam wrażenie, obcym słowem w naszym języku. Ono ewidentnie jest y, y, Sprowadzone czy wprowadzone z języka angielskiego, z tego słowa resilience, ale przecież nie wszyscy mówimy płynnie po angielsku, więc ja może prosiłabym o próbę takiego pokazania nam rzeczywiście tego, co bardzo ładnie było pokazane, ale może nazwania bardziej tego, tej różnicy takiej subtelnej między rezyliencją a odpornością.
Dziękuję. E, oczywiście, drodzy Państwo, wyobraźcie sobie, że macie dom. W tym domu najważniejszym miejscem jest co? Kuchnia. Prawda? Tam jest życie. Jak dzieci odrabiają lekcje, to gdzie? To do kuchni. Całe wszystkie życiowe problemy, tematy gdzie są omawiane? W kuchni. Gości się gości w pokojach. Śpi się gdzieś indziej. No więc patrząc na tę metaforę, rezyliencja to jest kuchnia, a odporność to jest dom. Rezyliencja jest elementem składowym odporności i rezyliencja mówi, to jest ten moment, kiedy cię przygniotło i teraz wszystkie twoje wewnętrzne zasoby mówią, no to próbujemy podnieść się jakoś i stanąć do pionu. Nie biec, nie tańczyć, nie śpiewać, nie marzyć, po prostu podnieść się. Ten moment, kiedy szukamy w sobie zasobów, ta odwaga, kiedy prosimy kogoś o pomoc, to jest ten moment rezyliencji. Bo jak już wstanę i się otrzepię, to wtedy odporność psychiczna będzie mówiła, okej, kolejne doświadczenie za tobą, pamiętaj, że pewnie jeszcze pięć tysięcy razy albo dwadzieścia tysięcy razy się to wydarzy. Ale ja ci to wpiszę w katalog rzeczy, które się wydarzyło i w następnym okolicy, podobnym zdarzeniu będę gdzieś pokazywać ci, co możesz zrobić i z jakiej strategii skorzystać, bo ty już ją zrobiłeś tam wcześniej, kiedy cię przewróciło po raz kolejny. Więc resilience to jest ten element, ten kawałek tej sprężystości, takiej sprężyny, gdzie jak się przygniecie, to ty masz znaleźć zasób, żeby odkształcić się z powrotem. No i to jest ta różnica. To jest ta kuchnia, która pachnie świeżym chlebem, to jest ta rozmowa w tym ulubionym kubku, to jest to miejsce, gdzie ładujesz trochę ten akumulator i mówisz, to zmienię te meble w przyszłym roku, tylko nic nie mówię jeszcze mężowi. Dziękuję bardzo.